Biblioteki w Lipniku i we Włostowie zostaną połączone. Nowa jednostka będzie miała siedzibę we Włostowie. Oprócz tego, że będzie to bardzo nowoczesna placówka, reorganizacja pozwoli wygospodarować pomieszczenia na kuchnię i stołówkę.
Planujemy dokupić budynek w miejscowości Włostów pod budowę, właśnie rozbudowę biblioteki. Chcemy zrobić, będę dążył, żeby powstała jedna biblioteka centralna, multimedialna, cyfrowa. Oczywiście biblioteka w stanie naturalnym, książkowa też będzie zachowana jak najbardziej. Chcemy, żeby to była taka nowoczesna biblioteka, może ma jakaś mała kawiarenka.
W piątek radni podczas sesji podjęli uchwałę o możliwości wykupu działki. Pieniądze na zadanie są zapisane w budżecie.
Pieniądze mamy w budżecie zagwarantowane i z takiego projektu na biblioteki będziemy starać się pozyskać kolejne środki, żeby to zrealizować.
Inwestycja pozwoli na rozbudowę kuchni i jadalni w szkole we Włostowie.
Jednocześnie rozwiążemy problem stołówki, jadalni w miejscowości Włostów, tam w szkole, tam gdzie obecnie jest biblioteka, będę chciał, żeby tam była jadalnia i w miejsce, gdzie obecnie jest jadalnia, będzie jedna duża, nowoczesna kuchnia.
Jeśli chodzi o lokalizację, to biblioteka będzie miała siedzibę w budynku, który po zakupie zostanie rozbudowany i przystosowany pod potrzeby książnicy z czytelnią. Jerzy Strzyż, S T V Info.